<laughs> Siema. <laughs> Ogólnie to witam w sumie w odcinku drugim z... No Boże, jak to się nazywa? Z Frozena, bo było wiele niejasności, czy już działa, czy nie działa, znaczy czy jeszcze działa, czy nie działa. Cały jakby Frozen, tak, czy coś, ja nie miałem w ogóle na to czasu, <laughs> żeby to nagrać, że tak powiem. Więc w sumie to jest odpowiedni czas na to, żeby sprawdzić to, tak, to wam pokażę teraz. No i myślę, że raczej powinien działać, bo on w sumie działa od przeszło roku już, a nie wiem, czy teraz po tej aktualizacji nie spatchowali go ogólnie, ale no. Także w sumie no nie ma co się długo zastanawiać, nie? Wbijamy sobie na online, sobie wybierz postać i sprawdzamy, nie? Czy to działa, czy nie działa. <laughs> Już w sumie sam jestem ciekawy, bo ja powiem wam szczerze, też dawno nie byłem na GTA Online, więc nie wiem, co tu się pozmieniało, co tu się stało. Wiem tylko tyle, że była ta aktualizacja, to wszedłem tylko na chwilę, pokupowałem rzeczy i w sumie tyle moja przygoda z GTA się skończyła, nie? Ale wam tak to w sumie pokażę. I tak w sumie przy okazji... Ja pierdolę. <laughs> Tak w sumie przy okazji dla przypomnienia też, nie? Żeby no. <laughs> No dobra, no to co, no wybieracie sobie postać, tak? Robicie to nie na tej postaci, tylko musicie mieć pieniądze na Deluxo. Wybrać sobie drugą postać. Nie może to być żadna inna postać, musi być od nowa stworzona. Czekajcie, aż was załaduję tutaj. Jeżeli macie właśnie tak jak ja teraz miałem coś takiego, to anulujecie ten komunikat. Jeżeli go nie macie, no to po prostu zatwierdzacie sobie, tak? Znaczy w ogóle nie wyskoczy wam ten komunikat, nie? Nic tu nie zmieniacie, nazywacie ją obojętnie jak. Pyk, fotka zrobiona. <laughs> I czekamy. Czekamy, aż to załaduje. W międzyczasie możecie sobie przygotować, jeżeli jesteście na konsolach, to sobie przygotujcie to, żeby mieć na dwuklika. Czyli na ten środkowy guzik na padzie. A tak jakbyście chcieli wejść Jakbyście chcieli wejść do menu głównego, no to na dwuklika sobie przygotowujecie, wchodzicie w ustawienia, sieć i tam macie z tym ptaszkiem, że połącz z siecią, tak? Czy połącz z internetem, jakoś tak to będzie. No więc sobie klikacie po prostu, zaznaczacie sobie tam, żeby było, żeby połączyło was z siecią. Klikacie sobie dwa razy ten środkowy guzik, z powrotem do GTA wam. A, połącz z internetem to będzie dokładnie opcja, <laughs> sorry. No to jak macie na dwuklika, no to wchodzicie z powrotem do GTA, tak, tym dwuklikiem i tyle, tak. Czekam, aż to załaduje. Dobra. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Sprawdzacie, czy macie siano na koncie. No i tak, kupujecie sobie... O, tu mamy Dynastii. Nie, jakąś najtańszą chatę. A jak macie za darmo, to bierzecie sobie za darmo. Wychodzicie, żeby wam załadowało tą chatę. No i co? I teraz tak. Stronka z tymi pojebanymi rzeczami. Boże, ile tu rzeczy weszło. <laughs> No nie wiem, co tu się pozmieniało ogólnie. Weźmy sobie Deluxo. No i teraz ważna zasada, szybko dwuklik, dym, cym, cym, pyk, pyk, pyk. Klika. W momencie, kiedy klikniemy kup teraz, to mamy kurwa dosłownie z 2 sekundy na to, żeby wyłączyć internet. Na 3 sekundy jakoś albo 4 i włączyć go z powrotem, nie? Czyli dobra. Wyrzuciło nas z sesji. Potwierdzamy komunikat. I teraz ważna zasada. Nie wchodzicie nigdy przez D-pada w dół, czyli przez wybór postaci, to jakbyście chcieli się przełączać między postaciami na fabularnym.
Chodź tędy, pogadamy chwilkę.
Boże, ktoś mi się tam drze. <laughs> To jakbyście chcieli się przełączać na fabularnym, to tego nie robimy, bo wtedy glitch nie wyjdzie na pewno. I w sumie tak na dobrą sprawę stracicie pieniądze i auta też może nie być w tym przypadku, albo będzie auto, no ale te pieniądze stracicie jednak, tak? Bo wam się nie skopiują, nie? Czyli wchodzimy sobie w ustawienia, online'a, zagraj, sesja tylko dla zaproszonych najlepiej, polecam. O, chyba że będziecie mieć taki komunikat jak ja teraz. No to spokojnie jeszcze raz.
Shit, this stinks.
No i przy okazji mówię, no sprawdzamy, czy działa, tak? No żebyście wy nie musieli marnować pieniędzy, to ja to robię ogólnie. Okej, dostępne są. A będzie śmiesznie, jak <laughs> nie będą już dostępne w ogóle przez jakiś czas, bo zbagowaliśmy GTA ogólnie w tym momencie, ale...
Hey, see my face, amigo?
Dobra.
Będziemy sprawdzać, nie? <laughs> O. Dobra, wiecie co, spotkamy się po prostu za chwilę. <laughs> Dobra, ogólnie <laughs> po długich problemach tutaj w GTA, kurwa, kasę mamy, więc jest dobrze. <laughs> Ale muszę zastosować całe GTA, bo się troszkę ścięło, <laughs> tak troszkę bardzo bym powiedział. A więc pytanie. No, auta nie mamy, czyli jednym słowem najprawdopodobniej glitch już po prostu nie działa. No, po prostu wyszła łatka, tak? Kurwa, na niego w tej aktualizacji, więc no, jednym słowem tyle by wyszło z tego. Ale powiem wam szczerze, długo się mordowałem z tym, bo nie dało się w ogóle nic zrobić, no. Więc w sumie no, macie wyjaśnienie, czy dalej działa, czy nie. Mówię, no fakt tyle, że tych pieniędzy jednak nie straciłem, nie? Te 5,5 bańki, no to kurwa jednak piechotą nie chodzi, nie? Swoją drogą zaraz dupnę dla was streamka, więc <laughs> kurwa na streamku też pokażę co, jak, gdzie, mniej więcej o której. No i tyle, no. Trzeba chyba na razie zarabiać kurwa samemu po prostu, a nie przez glitche. Chyba że coś wyjdzie, to nagram wam odcineczek tym <laughs> razem trochę wcześniej, a nie po miesiącu. <laughs> I tyle, nie? Więc no. Wyjaśnienie jest, czy działa, czy nie działa. Także tyle w temacie ogólnie by było. <laughs> Także no, jakbyście znaleźli coś może, jakieś obejście czy coś, to też możecie wpisać w sumie i